Ona odeszła. I w tej chwili czujesz, jakby świat właśnie pękł na pół. Klatka piersiowa jest ciężka. Umysł nie przestaje wirować. Każde wspomnienie o niej odtwarza się w pętli jak okrutny film, którego nie możesz zatrzymać. Budzisz się i sięgasz po telefon, mając nadzieję, że może napisała. Ale nie. Cisza. Ale posłuchaj mnie. Ten moment właśnie teraz, ten ból, który drapie cię w żebra, to nie kara. To przebudzenie. Bo kiedy odeszła, nie po prostu cię zostawiła. Ona cię uwolniła. Usunęła iluzję, że potrzebujesz jej, żeby być całym. Zdjęła z ciebie komfort, emocjonalną kulę, zależność. I tak, to boli, to pali. Ale to, co się spala, to słabość. Stoicy uczyli, że ból jest największym nauczycielem, że dyskomfort odsłania, z czego naprawdę jesteś zrobiony. I teraz ten ogień, który czujesz, to kuźnia. Wersja ciebie, która płacze, nadmiernie myśli, błaga wszechświat o odpowiedzi. Ta wersja jest właśnie topiona, żeby mógł wyłonić się silniejszy, zimniejszy, spokojniejszy mężczyzna. Marek Aureliusz powiedział: przeszkoda to droga. Jej odejście nie było końcem. To był początek twojej transformacji, bo prawda brzmi, nie stajesz się potężny przez komfort. Nie ewoluujesz przez bezwarunkową miłość. Ewoluujesz, kiedy życie wyrywa ci wszystko i zmusza do odbudowania siebie od zera. Kiedy odeszła, nieświadomie dała ci największą okazję w życiu. Szansę stać się kimś nie do poznania. To nie chodzi o zemstę. To nie chodzi o wzbudzenie jej zazdrości. To chodzi o stanie się mężczyzną, który już jej nie potrzebuje. Ani nikogo. Mężczyzną, który pewnego dnia budzi się, patrzy w lustro i nie widzi już złamania serca. Widzi moc. Ona odeszła. Dobrze, bo teraz możesz poznać wersję siebie, którą byłeś zbyt rozproszony, żeby odkryć. Nie jesteś w żałobie. Jesteś w metamorfozie. Ten ból, który teraz czujesz, pewnego dnia stanie się fundamentem twojego spokoju. Polub to wideo. Zasubskrybuj i skomentuj poniżej. Mój ból to moje odrodzenie. Bo bracie, dokładnie o to chodzi. A teraz zaczynajmy. Kiedy kobieta odchodzi, nie po prostu wychodzi z twojego życia. Zostawia za sobą lustro. I w tym lustrze wreszcie widzisz wszystko, na co byłeś ślepy, kiedy ją goniłeś. Widzisz, ile siebie oddałeś, próbując ją zatrzymać. Widzisz, ile razy ignorowałeś swoją intuicję, ile razy łamałeś własne granice, ile nocy błagałeś o jej uwagę, zamiast domagać się własnego szacunku.
To lustro nie kłamie. Pokazuje ci mężczyznę, którym się stałeś, gdy bałeś się ją stracić. Reaktywny, emocjonalny, zależny. Ale oto prawda. Ona cię nie zniszczyła. Ona cię ujawniła. Bo kiedy odeszła, to, co się odsłoniło, to nie było złamane serce. To było twoje przywiązanie. To boli. Nie jej brak, lecz twoje uzależnienie od bycia widzianym, walidowanym, potrzebnym. A gdy raz spojrzysz na tę prawdę bez zaprzeczania i bez litości nad sobą, zaczynasz proces stawania się stoickim mężczyzną, takim, który nie szuka już luster poza sobą. Epiktet powiedział: nie to, co ci się przytrafia, lecz jak na to reagujesz, ma znaczenie. Możesz widzieć jej odejście jako obrazę albo jako inicjację, bo każdy mężczyzna, który kiedykolwiek stał się wielki, każdy zdyscyplinowany, skupiony, niepowstrzymany, przeszedł przez taki moment. Rozbicie, oddzielenie, zdjęcie wszystkiego fałszywego. Złamane serce nie miało cię zniszczyć. Miało odsłonić twoją słabość, żebyś mógł ją przetopić w siłę. Zaczynasz zauważać coś. Ona odeszła, ale życie nie. Nadal masz swoje ciało, oddech, cele, cel. I powoli zaczynasz widzieć, że jej odejście nie było odrzuceniem, było przekierowaniem. Teraz lustro odbija coś nowego. Pokazuje mężczyznę, który uczy się powściągliwości. Mężczyznę, który odbudowuje dyscyplinę. Mężczyznę, którego cisza stała się głośniejsza niż jakakolwiek prośba o miłość. Bo kiedy dała ci to lustro, dała ci najrzadszą okazję. Szansę wreszcie zobaczyć siebie wyraźnie. A ten widok, ta świadomość, to przebudzenie, to właśnie wtedy leczenie zamienia się w transformację. Kiedy odeszła, twoje ego wrzeszczało. Mówiło ci, że nie jesteś wystarczający, że zawiodłeś, że zastąpiła cię kimś lepszym. Chciało odpowiedzi, zamknięcia, walidacji, czegokolwiek, żeby utrzymać przy życiu swoje kruche poczucie siebie. Ale im bardziej sięgałeś na zewnątrz, tym bardziej pusty się czułeś. No a ta pustka to początek śmierci ego. I choć wydaje się stratą, to wyzwolenie. Bo wszystko, co teraz umiera, potrzeba bycia wybranym, potrzeba bycia chcianym, potrzeba bycia widzianym, nigdy nie było tobą. To była maska, którą nosiłeś, żeby zasłużyć na miłość. To była iluzja, że twoja wartość zależy od czyjejś czułości. Kiedy odeszła, nie złamała cię. Zdjęła ci tę maskę. To jest ta część drogi, której większość mężczyzn się boi. Upadek, cisza, noce, kiedy kwestionujesz swoją wartość. Ale to też tutaj zaczyna się odrodzenie.
Tutaj uczysz się, że prawdziwa siła nie jest głośna, jest cicha. Nie chodzi o gonienie przyjemności, chodzi o opanowanie bólu. Marek Aureliusz napisał: masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Tutaj wreszcie rozumiesz, co to znaczy. Nie możesz kontrolować, kto odchodzi, ale możesz kontrolować, co w ich nieobecności się rodzi. Stoicki mężczyzna nie trzyma się przeszłości. On ją alchemizuje. Zamienia odrzucenie w jasność, złamane serce w dyscyplinę, stratę w bezruch. Każdy dzień, w którym nie sięgasz po telefon, wzmacniasz swój szacunek do siebie. Za każdym razem, gdy wybierasz ciszę zamiast reakcji, zabijasz starego siebie, który błagał o miłość i rodzisz mężczyznę, który jest miłością. Ugruntowaną, spokojną, kompletną. A potem dzieje się coś niesamowitego. Przestajesz myśleć, jak ją odzyskać. I zaczynasz myśleć, jak nigdy więcej nie stracić siebie. To jest śmierć ego. I to najświętsza rzecz, jaką mężczyzna może doświadczyć. Bo kiedy stary ty umiera, nowy ty nie powstaje z jej walidacji. On powstaje z własnych popiołów. W pewnym momencie musisz przestać błagać o to, co już przeżyłeś. Płakałeś. Odtwarzałeś historię tysiąc razy. Nana, wyobrażałeś każdy możliwy scenariusz. A prawda wciąż pozostaje. Ona odeszła. Ten rozdział jest zamknięty. Teraz pora przestać gonić to, co jest poniżej ciebie. Mężczyzna, który goni, mówi: nie ufam wszechświatowi, że przyniesie mi coś lepszego. Mężczyzna, który odchodzi, mówi: zbyt głęboko znam swoją wartość, żeby dalej ją negocjować. Widzisz, kiedy gonisz? Kurczysz się. Łamiesz standardy, tracisz tajemnice, zapominasz o misji. I każda wiadomość, którą wysyłasz, każda próba udowodnienia miłości, uczy ją tylko jednego, że może odejść, a ty i tak będziesz podążał. Ale kiedy przestajesz gonić, kiedy wycofujesz całą tę energię, kierujesz ją do środka i milkiesz, wtedy biegunowość się odwraca. Bo ona oczekuje, że się rozpadniesz. Oczekuje, że napiszesz pierwszy. Oczekuje, że będziesz orbitował wokół jej życia jak satelita. Ale w chwili, gdy mówisz nie, nie z gniewu, lecz z szacunku do siebie, świat się przechyla. Przechodzisz od tego, który jej potrzebuje, do tego, który jest poza zasięgiem. Marek Aureliusz powiedział: stajesz się tym, na co kierujesz uwagę. Więc kim się stajesz, kiedy cała twoja uwaga jest na kimś, kto już nie jest twój?
Karmisz ducha. Podlewasz roślinę, która już umarła. Stoicka droga polega na przekierowaniu tej samej pasji w twoją ewolucję. Idź na siłownię, studiuj filozofię, buduj coś, twórz coś. Każda uncja energii, która kiedyś szła w nią, wrzuć w swoje imperium. Bo pewnego dnia spojrzysz wstecz i zrozumiesz. Jej odejście nie było klątwą, którą myślałeś. To była boska interwencja. Musiała odejść, żebyś mógł wejść w swój cel. Musiała puścić, żebyś mógł wznieść się. A kiedy wreszcie wzniosłeś się ze spokojną pewnością, celem w oczach, pokojem w kroku, ona to poczuje. Wyczuje w ciszy. Energia, którą kiedyś kontrolowała, ewoluowała w coś, czego nigdy więcej nie dotknie. Tak właśnie dzieje się, kiedy przestajesz gonić to, co jest poniżej ciebie. Zaczynasz przyciągać to, co jest z tobą wyrównane. Każdy mężczyzna, który kiedykolwiek zbudował z siebie coś wielkiego, ma jedną wspólną rzecz. Był odrzucony. Nie raz, nie dwa. Głęboko. I to odrzucenie albo go złamało, albo odbudowało. Stoisz teraz na tym samym rozdrożu. Widzisz, ból to surowa energia, to czyste paliwo. Większość mężczyzn marnuje je na płacz, wentylowanie, znieczulanie. Stoicki mężczyzna je rafinuje. Nie tłumi bólu, on go wykorzystuje. Bo odrzucenie, gdy stawisz mu czoła z dyscypliną, staje się najczystszą motywacją na ziemi. Myślisz, że Marek Aureliusz nigdy nie czuł złamania serca? Czuł. Tracił ludzi, których kochał, chował dzieci, widział zdradę na własne oczy. Ale zamiast pozwolić, żeby żal go pochłonął, zamienił go w mądrość, w siłę, w spokój tak potężny, że wrogowie nie mogli go zachwiać. To jest alchemia. Zamiana emocjonalnego ołowiu złamania serca w złoto samopanowania. W tej chwili twój ból chce pchnąć cię w słabość, napisać do niej, śledzić ją, wpaść w spiralę wspomnień.
Ale za każdym razem, gdy mówisz nie, przekierowujesz tę energię. Za każdym razem, gdy czujesz pokusę gonienia i jej nie ulegasz, twój ból krystalizuje się w dyscyplinę. Za każdym razem, gdy idziesz spać,
Z chęcią sięgnięcia po telefon, a zamiast tego wybierasz pracę nad sobą. Ten ból ewoluuje w cichą siłę. Bo prawda jest taka. Ból nigdy naprawdę nie odchodzi. On tylko zmienia kształt. Gdy go opanujesz, staje się ogniem. Płomieniem, który oświetla twój cel, twoje treningi, twoje poranki, twoją dyscyplinę. Staje się fokusem ostrzejszym niż jakiekolwiek złamane serce.
Mężczyzna, który cierpiał i pozostał milczący, nie z dumy, lecz z spokoju, staje się magnetyczny, bo ludzie to czują. Tę cichą intensywność, ten niewytłumaczalny spokój. To spojrzenie mężczyzny, który został spalony przez miłość i wyszedł zahartowany w stali. Odrzucenie to boskie kierowanie. To wszechświat mówi: nigdy nie miałeś zostać mały, tylko po to, żeby być kochanym przez kogoś, kto nie widział twojej wielkości. Nie leczysz się, próbując ją odzyskać. Leczy się, stając się mężczyzną, którego już nigdy nie dosięgnie. Nawet gdyby próbowała. Więc weź ten ból, podnoś go, pracuj z nim, pisz z nim, rośnij z nim, zamień go w sztukę, mięśnie, mądrość, ciszę. To właśnie robią stoicy. Nie płaczą nad ogniem, stają się nim. Teraz, kiedy burza uderzyła, jest jedna broń, którą musisz nauczyć się władać jak mieczem. Cisza. Bo cisza nie jest pustką, bracie. To kontrola. To emocjonalna władza. To moment, w którym przestajesz błagać świat o zrozumienie, a zaczynasz rozumieć siebie. Kiedy odeszła, oczekiwała hałasu. Oczekiwała wiadomości, reakcji, desperacji. Oczekiwała, że będziesz błagał, udowadniał, występował. Ale kiedy dałeś jej ciszę zamiast tego, kiedy powiedziałeś nie, kiedy zniknąłeś w bezruchu, wtedy równowaga sił się przesunęła. Twoja cisza nie jest słabością, to powściągliwość, to godność, to dowód, że nie handlujesz już swoim pokojem za uwagę. Bo kiedy mężczyzna potrafi opanować ciszę, opanowuje wszystko. Stoicy znali tę prawdę na długo przed mediami społecznościowymi, na długo przed pułapkami dopaminy. Wierzyli, że mowa powinna służyć celowi, nie emocji, że wartość mężczyzny widać nie w jego hałasie, lecz w jego opanowaniu. Epiktet powiedział: bądź w większości milczący, a jeśli mówisz, mów tylko to, co konieczne. To nie jest tylko filozofia, to strategia. Kiedy przestajesz wyjaśniać, bronić się, naprawiać to, co się zepsuło, dzieje się coś niesamowitego. Twoja energia zaczyna się odbudowywać. Twój umysł przestaje krwawić uwagą. Twoja obecność znów staje się ciężka, nie do zignorowania. Ona zaczyna się zastanawiać. Nie dlatego, że grasz w gierki, lecz dlatego, że czuje, że twoja cisza oznacza, iż nie jesteś już emocjonalnie dostępny dla chaosu. Widzisz, kiedy mówisz z emocji, wyciekasz moc, ale kiedy milczysz z opanowaniem, gromadzisz ją.
Każda nieprzeczytana wiadomość, każde nieodpowiedziane połączenie, każdy moment, w którym siedzisz w pokoju zamiast gonić, to samo panowanie w akcji. A oto zwrot akcji. Cisza nie dotyczy tylko jej. Dotyczy wszystkiego. To sposób, w jaki nosisz siebie w życiu. Przestajesz reagować na każdą obelgę, każde potknięcie, każdą opinię. Pozwalasz światu mówić, podczas gdy ty działasz. Budujesz cicho. Leczy się prywatnie. Ewoluujesz milcząco. A potem pewnego dnia wchodzisz do pokoju i wszyscy to czują. Coś w tobie się zmieniło. To jest moc mężczyzny, który zamienił emocje na fokus. Cisza nie jest nieobecnością. To obecność pomnożona. To sposób, w jaki teraz mówi stoicki mężczyzna. Nie słowami, lecz energią. Jest moment w drodze każdego mężczyzny, kiedy ból zamienia się w paliwo. I wtedy zaczyna się prawdziwy glow up. Nie ten z mediów społecznościowych. Prawdziwy. Taki, który nie przychodzi z pokazywania się, lecz z milczenia i zabrania się do roboty. Przestajesz wyjaśniać swoje złamane serce. Przestajesz sprawdzać, kto ogląda twoje stories. Przestajesz udowadniać, że się otrząsnąłeś. Zamiast tego wlewasz wszystko w siebie. Trenujesz ciężej, śpisz lepiej, jesz czyściej. Zaczynasz czytać książki, które naprawdę przeprogramowują twój umysł, zamiast scrollować stare zdjęcia z nią. Znajdujesz pokój w samotności. I wtedy zaczyna się blask, bo kiedy zaczynasz kierować całą tę energię do środka, twoje ciało się zmienia, twarz twardnieje, oczy się wyostrzają. Ludzie to wyczuwają. Ten cichy spokój, tę aurę, która mówi dół, byłem w piekle i wróciłem udoskonalony. Nie musisz nic mówić. To promieniuje z ciebie. Stoicki glow-up nie chodzi o zemstę. Chodzi o zmartwychwstanie. Nie próbujesz sprawić, żeby żałowała, że cię zostawiła. Stajesz się mężczyzną, którego nigdy nie zastąpi, bo nikt nie potrafi udawać tego rodzaju pokoju, który teraz nosisz. Zaczynasz chodzić inaczej. Wolniej, ugruntowany, celowy. Przestajesz nadmiernie wyjaśniać siebie. Śmiejesz się mniej. Ale kiedy już, to szczerze. Przestajesz przejmować się, kto cię lubi, a zaczynasz przejmować się, kto cię szanuje. A oto piękny paradoks. Im bardziej się odłączasz, tym bardziej stajesz się magnetyczny. Bo większość ludzi jest uzależniona od reakcji.
Kiedy nie drgniesz, kiedy nie gonisz, kiedy nie zależy ci na byciu widzianym, wtedy wszyscy zaczynają patrzeć. Marek Aureliusz napisał: nie marnuj więcej czasu na spory, jakim powinien być dobry człowiek. Bądź nim. I dokładnie to teraz robisz. Przestałeś mówić o zmianie. Stałeś się nią. Ona może cię kiedyś zobaczyć, może osobiście, może online i natychmiast to poczuje. Nie jesteś już tym samym mężczyzną, którego zostawiła. Nie zastąpiłeś jej. Zastąpiłeś swoją słabość. Nie szukałeś zamknięcia. Stałeś się zamknięciem. Twoje oczy powiedzą wszystko, czego twoja cisza nigdy nie musiała. I w tej chwili ona zrozumie. Nie po prostu straciła mężczyznę. Straciła dostęp do energii, która sprawiała, że czuła się bezpieczna, widziana i pożądana. Bo tę energię przekierowałeś z powrotem tam, gdzie zawsze należała. Do środka. Zawsze dzieje się tak samo. Cicho, niespodziewanie. Pewnego dnia ona widzi cię znowu. Może w mediach społecznościowych, może w rzeczywistości, może przez wspólnego znajomego. Ale coś jest inne. Wyglądasz spokojnie, wycentrowany, poza zasięgiem i to ją trafia. Wersja ciebie, która kiedyś goniła, która nadmiernie myślała, która jej potrzebowała, zniknęła. Ten moment jest potężny. Nie dlatego, że wygrałeś, lecz dlatego, że wreszcie się odłączyłeś. Przekroczyłeś jej emocjonalną grawitację. Nie orbitujesz już wokół jej aprobaty. Jesteś teraz własnym słońcem. I uwierz mi, ona to czuje. Spojrzy na ciebie i wyczuje coś, czego nie potrafi wyjaśnić. Tę wewnętrzną ciszę, tę męską opanowanie, tę cichą obecność, której nie da się podrobić. Bo większość mężczyzn robi glow-up na powierzchni. Nowe ubrania, nowe auto, nowy styl życia. Ale ty, ty przemieniłeś się od środka na zewnątrz. Nie goniłeś statusu. Budowałeś substancję, a ironia jest brutalna. Ona zda sobie sprawę, że twoja cisza nie była słabością. To była ewolucja. Że mężczyzna, którego zostawiła, już nie jest tym mężczyzną, który stoi przed nią. Teraz stałeś się wyrafinowany, wyważony, stoicki. Typ mężczyzny, który nie szuka walidacji. Tworzy ją przez swoje działania. I oto, czego nikt ci nie mówi. Kiedy kobieta wyczuje tę zmianę, to nią wstrząsa do szpiku kości. Bo jest przyzwyczajona widzieć mężczyzn, którzy się rozpadają.
Nie jest przyzwyczajona widzieć, jak się wznoszą. Wtedy mogą przyjść wiadomości. Subtelne hej, nieznajomy. Nagłe lajki, przypadkowe komentarze. Ale teraz nie reagujesz. Nie dlatego, że jesteś zgorzkniały, lecz dlatego, że jesteś zajęty, bo zbudowałeś życie, które już nie ma miejsca na emocjonalną niekonsekwencję. Stałeś się górą. Ona jest echem. I podczas gdy ona próbuje odzyskać twoją uwagę, ty jesteś już głęboko w swojej misji. Budujesz, ewoluujesz, lewelujesz w górę. Już nie potrzebujesz jej walidacji. Zbudowałeś własne królestwo. A kiedy dojdziesz do tego punktu, kiedy ona wreszcie zauważy, że naprawdę odszedłeś na zawsze, zrozumie prawdę. Nie straciła mężczyzny. Straciła siłę natury. Jest moc, którą niewielu mężczyzn kiedykolwiek odkrywa. Moc stania się nieosiągalnym. Nie dzieje się to z dnia na dzień. Jest kuta w ciszy, dyscyplinie i decyzji, że nigdy więcej nie będziesz negocjował swojego pokoju. Na początku czuję się samotnie. Będą dni, kiedy będziesz pytał, czy kiedykolwiek jej zależało. Noce, kiedy prawie złamiesz ciszę. Ale za każdym razem, gdy opierasz się pokusie, coś w tobie się zmienia. Zaczynasz rozumieć, że moc, którą myślałeś, że ci zabrała, zawsze była twoja. Stanie się nieosiągalnym. Nie chodzi o blokowanie jej. Chodzi o przekroczenie jej emocjonalnego zasięgu. Ona już nie kontroluje twojego nastroju. Jej opinie już nie kształtują twojej wartości. Jej brak już nie zakłóca twojego spokoju. Nie ignorujesz jej. Po prostu jesteś poza jej częstotliwością. Przerosłeś chaos, nadmierne myślenie, emocjonalne gierki. Dotarłeś do stanu, w którym jej walidacja nic nie znaczy, bo twój cel znaczy wszystko. Stoicy żyli jedną prawdą. Mężczyzna, który kontroluje siebie, nie może być kontrolowany przez innych. To właśnie znaczy być nieosiągalnym. To nie arogancja. To samoposiadanie. Nie jesteś już uczestnikiem emocjonalnej gospodarki uwagi i reakcji. Przeszedłeś od reaktywności do suwerenności. A w chwili, gdy ona to wyczuje, kiedy zrozumie, że jej słowa już cię nie poruszają, jej brak już cię nie rusza, jej cisza już nie kłuje, poczuje coś, czego się nie spodziewała. Szacunek. Bo głęboko w środku, nawet jeśli nigdy tego nie przyzna, każda kobieta szanuje mężczyznę, który potrafi odejść w pokoju i nigdy nie spojrzeć wstecz. Nieosiągalność nie chodzi o ukrywanie się. Chodzi o wznoszenie się. O stanie tak wysoko w szacunku do siebie, że jej gierki nie mogą dosięgnąć twojej wysokości.
Nie jesteś zimny, jesteś spokojny. Nie jesteś zgorzkniały, jesteś zrównoważony. Nie unikasz, ewoluujesz. Zbudowałeś taką fortecę własnej wartości, że jej obecność czy brak nie zmienia temperatury wewnątrz. I to, bracie, to boska męska energia. Bo prawda jest taka, kiedy raz staniesz się nieosiągalny, ona nie może cię odzyskać, może tylko cię pamiętać. A ta pamięć będzie brzmiała głośniej niż jakakolwiek odpowiedź. Jest moment w drodze każdego mężczyzny, kiedy wreszcie rozumie. Nigdy nie chodziło o odzyskanie jej. Chodziło o odzyskanie siebie. To jest stoicki królewski mindset. Mindset mężczyzny, który już nie szuka. On się staje. Który już nie goni, on tworzy. Który już nie błaga o miłość, bo zbudował życie, które promieniuje miłością przez dyscyplinę, siłę i spokój. Gdy dotrzesz do tego etapu, wszystko się zmienia. Budzisz się w pokoju, poruszasz się z celem, mówisz mniej, ale twoja energia mówi wszystko. Już nie próbujesz nikogo przekonać o swojej wartości. Ucieleśniasz ją. Marek Aureliusz rządził znanym światem, a mimo to codziennie przypominał sobie. Możliwe jest być niepokonanym, jeśli nie wchodzisz w żadne starcie, w którym nie masz wyboru. To właśnie się stałeś. Niepokonany. Nie wchodzisz już w emocjonalne bitwy, które nie służą twojemu rozwojowi. Nie handlujesz pokoju za uwagę. Przerosłeś potrzebę czegokolwiek udowadniania. Rozumiesz, że kobiety, miłość, strata to wszystko rozdziały w twojej ewolucji, nie sens twojego istnienia. Ona odeszła. Dobrze. Nauczyło cię odłączenia. Bolało. Dobrze. Nauczyło cię siły. Uleczyłeś się. Dobrze. Nauczyło cię mądrości. Teraz chodzisz inaczej. Nie arogancko, lecz spokojnie. Poruszasz się z celem. Mówisz z wagą. Promieniujesz pokojem, który sprawia, że ludzie zatrzymują się i patrzą, bo to czują. Tę niewzruszoną energię, która przychodzi tylko z przetrwania siebie. Stałeś się stoickim królem. Nie dlatego, że podbiłeś innych, lecz dlatego, że podbiłeś swoje impulsy, reakcje, umysł. A kiedy ona albo ktokolwiek z twojej przeszłości zobaczy cię znowu, nie będzie chodziło o zemstę. Będzie o refleksję. Zobaczy w tobie to, czego nie potrafiła udźwignąć. Ni mężczyznę, który już nie szuka walidacji, bo znalazł oświecenie przez ból. Nie, potrzebujesz, żeby żałowała, że cię straciła. Życie już jej to pokazało. Nie potrzebujesz, żeby zobaczyła twoją wartość.
Ty wreszcie ją widzisz. To właśnie znaczy być stoickim królem. Żyć według wewnętrznego prawa. Przechodzić przez burzę i pozostać nieruchomym. Nigdy nie gonić, tylko ewoluować. Polub to wideo, zasubskrybuj i skomentuj poniżej. Już nie szukam, ewoluuję. Dziękuję za oglądanie, bracie. Nie jesteś już mężczyzną, którego ona zostawiła. Jesteś mężczyzną, którego nigdy nie zastąpi. Witaj w stoickiej armii.